Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Tak, wiem, dawno nic się nie pojawiało. Było to spowodowane brakiem czasu. Jak widzicie, siedzimy sobie w szóstce. Zaczynamy przygotowania do zimy. Głównym problemem tej maszyny są wycieki. Stoimy teraz w garażu. Musimy niestety z niego wyjechać, żeby skrzynię umyć, wysuszyć, przejechać kawałek w celu znalezienia, zlokalizowania, skąd się leje. Później wjeżdżamy tu z powrotem. No i musimy też spuścić olej i posprawdzać stan filtrów hydraulicznych w skrzyni oraz lekko uszczelnić termostat. Ogólnie powiem, że wjechać tu było masakra. Jak mi się uda nagrać jakieś ujęcie z wyjazdu, to Wam pokażę. Powietrze w oponach spuszczone prawie do zera, także będzie ciekawie. Ale bez przedłużenia palimy grata i zaczynamy. No lekko nie miał. Też jest tu troszkę inny akumulator wsadzony, ponieważ w zimie jeździ na dwóch. Teraz ma jeden. Taki bardziej zastępczy. Akumulatory z traktora poszły do właściwie auta i koparki, żeby przez sezon letni nie stały w nim i nie marnowały się. Na zimę znów tu wracają. Ale dobra, zaczynamy wyjazd. A więc tak, skrzynia Fergusona została wymyta. Robię teraz jazdę testową. Część wycieków udało mi się już zlokalizować. Prawdopodobnie rozwiązałem też problem z jedną z kontrolek od skrzyni biegów. Zapiąłem przyczepę z małą koparką. To głównie z tego powodu, żeby bardziej obciążyć traktor oraz z tego, że nie ma ręcznego i po prostu ciężko byłoby to sprawdzić, znaczy wejść pod traktor na postój, żeby zobaczyć, co się dzieje. Jesteśmy ogólnie na dość ciekawej drodze. W zimie tutaj się dzieją naprawdę cyrki. O właśnie, zaświeciła się ta kontrolka. Za chwilę robię postój i biegnę pod traktor. Jak znajdę filmik, to wam wrzucę, jak to wygląda w zimie. Dokładnie końcem zimy. Problem jest tu taki, że tu zawiewa. Zapomniałem jeszcze dokładnie wspomnieć, o co chodzi z tą przyczepą, że ją podłączyłem ze względu, że nie mam ręcznego. Mianowicie w przyczepie ma hamulec hydrauliczny, który podpięty jest do hydrauliki traktora. I w momencie, gdy przełożę dźwignię, to jakbym na przykład podnosił jakieś narzędzie lub przestawiał, olej idzie na siłownik, który hamuje kołami. Metoda zastępcza, tylko na czas sprawdzenia. Z ręcznym też może spróbuję coś podziałać, ale nie wiem, czy wyrobię się przed zimą. Bo jak czasu brakowało wcześniej, tak brakuje go teraz. A więc tak, traktor mamy już w garażu. Wjechanie tu było trochę problematyczne. Teraz powinna się Wam pokazać przebitka z wjazdu.
Skończyło się na spuszczonym powietrzu w tylnych kołach do zera. W przednich też praktycznie do zera. Powietrze dopompowałem, żeby nie katować opon. I tak, co my tutaj mamy? Poza tym, że nie zdążyłem tu jeszcze ogarnąć. Mamy rozebraną skrzynię. A dokładnie mechanizm hamulca ręcznego. Czyli praktycznie jedną z większych minusów tego traktora. Jak widać, zero jakiejkolwiek okładziny. To jest tarcza, która znajduje się z tyłu, bliżej tylnego mostu. To jest kompletny złom. Rozpieracz też jest trochę zdarty. I tu właśnie teraz nie wiem. Dopiero jak przyjdą mi nowe tarcze, wydaje mi się, z tego co widziałem na zdjęciach, że są one wypukłe. Tak jak widać. Jeśli okażą się proste, a te po prostu są skrzywione od temperatury i zdarcia, to do wymiany pójdzie również rozpieracz, albo zostanie zawieziony na jakieś planowanie. Zobaczymy sobie na przednią tarczę. Jak widać, na przedniej tarczy coś tej okładziny jest, lecz też jest to złom. Przez to w sumie olej wyglądał tak, jak wyglądał. Jeśli pojawi się zainteresowanie, to w następnym filmie, chyba już raczej przy montażu, wytłumaczę mniej więcej, jak to rozebrać. I tak, najważniejsza sprawa, z którą też ja miałem problem. Czy da się wyciągnąć mechanizm ręcznego bez rozpławiania skrzyni biegów? Da się. U mnie są biegi ślimacze, przez co wydaje mi się to troszeczkę bardziej skomplikowane. Wydaje mi się, że gdyby ich nie było, to po prostu było łatwiej, ponieważ trzeba było rozpiąć wozik i powybijać dodatkowe zabezpieczenia. Dobra, następna sprawa tak. Do oczyszczenia mamy całą magistralę paliwową, ponieważ w odstojnikach już jest syf, jak widać. A też wydaje mi się, że po prostu traktor przez sezon letni złapał trochę wody do baku, bo co roku jest ten sam problem na początku zimy. Filtry marzną, także będzie to trzeba zrobić. Następna sprawa. Nie wiem, czy widać. Może trochę zaświecę telefonem. Mamy wyciek płynu chłodniczego z termostatu. Też już mniej więcej wiem, gdzie to jest. Przejdziemy sobie teraz na drugą stronę.
Teraz tu mamy troszkę do pogrzebania z tuzem. Między innymi tutaj urwaną śrubę, kilka poluzowanych, ale to akurat tam nie jest nic skomplikowanego. Znalazła się przyczyna zaświecenia kontrolki tej czerwonej. No i tutaj też muszę przyświecić. Halogena mam z drugiej strony. I tak, przyczyną tutaj jest przyczyna. Urwane kable. Są to kable od czujnika na filtrze hydraulicznym. To jest chyba nawet ten kabel? Nie, ten. Dopiero tutaj tak rozwarstwiłem, jak przyjechałem do domu. Kable po prostu urwały się. Lekko to pociągłem ręką i to odpadło. Co najciekawsze, z zewnątrz to wszystko wyglądało ładnie. Dopiero jak się zdarło tego peszelka, osłonkę, jak zwał, tak zwał, mniejsza z tym, to było widać, co jest. Udało mi się również zlokalizować, tak mi się przynajmniej wydaje, wszystkie wycieki w skrzyni biegów. Wycieki są na mniej więcej 9 punktach. W większości jest to coś takiego, że na przykład wąż jest któryś luźny, bądź jest o-ring strzelony, takie duperele, które są proste w usunięciu, a ubytek oleju jest dość duży, a jak wiadomo, olej do Fergusona tani nie jest. Co by tu więcej mówić? W sumie najważniejsza sprawa wyjaśniona, bo tym może być większość osób zainteresowanych, bo ja też dość dużo w internecie szukałem. W Fergusonie 6260, ogólnie chyba w generacji 62 nie jest wymagane rozpławianie skrzyni biegów do wymiany ręcznego. Wydaje mi się, że tak samo jest również w 3060. Nie wiem, jak jest w innych modelach. W 3060 też ten dekiel miałem tutaj ściągnięty i wygląda to bardzo podobnie. Ogólnie wygląda to tak, że wiadomo, musimy tam powybijać zabezpieczenia, usunąć tulejkę, rozkręcić kosz sprzęgłowy od WOM-u. Później musimy odkręcić taką rurkę. W sumie czy to się nazywa rurka? Nie wiem nawet. Która wchodzi do pompy hydraulicznej. I później, jeśli mamy ślimacze biegi, musimy ściągnąć wodzik, wyciągnąć wałek. I później już mamy trzy śrubki, wyciągamy rozpieracz. To wszystko i mamy na wierzchu.
Także ja się biorę za szukanie części, robienie już listy, co będzie potrzebne. Jeszcze będę chciał sprawdzić kilka filtrów hydraulicznych. W tym traktorze są akurat 4. Chciałbym sprawdzić ogólnie filtr, który znajduje się w takiej, nazwijmy to, bańce srebrnej. Tylko nie wiem, czy będzie coś widać. Jest to... A znowu muszę zaświecić. Jest to ten filterek. Jeśli gdzieś znajdę zdjęcie, uda mi się to zrobić, to wstawię Wam fotkę, jak to wyglądało rok temu przed wymianą filtrów. Był on do połowy zaklejony marasem z syfem właśnie z ręcznego. Główną przyczyną awarii skrzyni Fergusona są właśnie i hamulce, i ręczny. Jak wiadomo, są to hamulce hydrauliczne, jest to ten sam olej, który steruje półbiegami, steruje przednimi napędami, blokadami, tym wszystkim. Jeśli wysypią się nam tarczki, tak ta tutaj, to po prostu siadają nam łożyska igiełkowe, wycierają się, cały ten syf działa jak piasek i skrzynia się po prostu niszczy. I później nieraz jest tak, że za naprawę skrzyni, naprawa skrzyni jest równowartością po prostu ciągnika. Ale dobra, to by było na tyle w tym filmie. Zobaczymy, jaki będzie odzew. W którymś na pewno chciałbym coś potłumaczyć na temat tego ręcznego. No i w sumie to tyle. Długo nie było, mam nadzieję, że teraz już będzie trochę tego czasu na te filmy. Z serwisu za niedługo rusza sezon zimowy, także wrócą vlogi. No i co więcej mówić. Ja się z wami żegnam. Padła mi bateria na samej końcówce. A więc tak, nie wiem, już chyba się wtedy żegnałem. To byłoby na tyle. Zapraszam do obejrzenia innych filmów. Dziękuję za obejrzenie tego. Możecie zostawić swoją opinię w komentarzu bądź jakieś pytania na temat ręcznego. Chętnie udzielę odpowiedzi bądź jakichś wskazówek lub też nagram film. Tak, trochę plącze mi się język, ale to jest spowodowane tym, że już jest dość późno. Jest trochę chłodno. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie, zapraszam do zostawienia lajka, suba. Do zobaczenia, cześć.